Robiła.
Jesteśmy przy kaplicy świętej Anny i tutaj taka legenda głosi, że jak się nabierze ze źródła świętej Anny wody w usta i się przebiegnie 7 razy, tylko nie napisali w którą stronę, ale chyba nie ma znaczenia.
To w dwie będziesz biegła.
7 razy wokół tej kaplicy i nie połknie się tej wody, to życzenie miłosne, które się wypowie przed nabraniem wody, na pewno się spełni.
Będziesz w dwie biegła. Na pewno się spełni.
I ja teraz idę, chodź, bo ja muszę nabrać w usta wody. Życzenie, czekaj.
Życzenie jest chyba jasne. Tylko to jest bardzo zimno, Oleńko, to w ręce weź najpierw.
Dobra, powiedziane.
Nie powiedziane, tylko pomyślane. <laughs> Już. No zasuwaj. Jeden. Cicho. Cicho masz być. Dwa. 5, 3, 2.
Ładnie, jeszcze raz tylko dostaniesz pić.
Nabrać wody w usta, powiedzieć życzenie i 7 razy obiec.
Ale no już wystarczy 7. Albo wiesz, ja nie wiem. I się, nie wiem, myślałam, że liczysz. To będzie się nie liczyło, bo będzie 8. Ach, było 7. Cicho, ciapa. Olesiu, 8 razy nie będzie się liczyło. Nie pisz. Pąk? Nie wiem, nie piszę, nie pytaj się. Ale pobiegłaś 8 razy, nic tylko nie będzie. Za dużo było 7 razy.
Trochę wypij, trochę wypluj.
O! Panu Bogu świeżkę, diabłu ogarek. No co tak trzymasz to? Zapleśnieje. Zdechnie. Po co tak dużo wzięłaś tej wody?
Miałam całe usta wody.
Ale po co?
No bo tak trzeba.
Nie.
O, ja chciałam
Ale dobrze, ale za dużo, za dużo było.
Chciałoby się oddychać ustami, ja nie mogłam, bo miałam wodę.
Za dużo wzięłaś tej wody.
O.